Siemka. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego dnia z życia studia. Wszystko wróciło do normy, Zakon już jest z nami, Krzysiu jest z nami, więc mam nadzieję, że odcinek będzie Wam się super ekstra podobał, bo ekipa w komplecie.
Nagrywkę robisz, wariacie?
No.
No super, akurat jestem opalony.
W obiektywie jesteś jeszcze ciemniejszy.
Tak?
No.
Super. Jeszcze u Barbera przypadkiem dzisiaj byłem. <laughs> Dobrze, kurwa, odpocząłem, pośmieszkujemy.
Tak widać idealnie linię włosów. Jak masz ścięte.
No super, co? Muszę samoopalaczem się dosmarować.
Tylko musisz... Nie nagrywajmy teraz, Wojtek, jak cię opierdolę.
No, wychodzi prawdziwa natura. Jak tam twoje salto?
Nie, k***a, przysięgam wam, że nie wytrzymam z tym dzisiaj. Słuchaj.
O.
Idź mi stąd.
Koleżankę sobie zrobiłem dziarę na później.
Będę walczyć o to, żebyś tego nie wyciął.
Stary, ostatnie tatuaże, szczerze,
Czego?
Tego, co mam do przekazania niektórym osobom.
dałem ani razu. Ani razu.
Słuchaj, yy, może ty wytłumaczysz, dlaczego nie zrobię salta, które umiem zrobić.
Jak nie ciągnę już, jak złamała skóra, to wtedy raz posmarowałem. Raz.
No bo nie ma basenu.
Tak, co jak bardziej okrasą taki czarny.
No właśnie, a obiecałeś.
Więc potrzebujemy basenu. Ogłoś, ogłoś, że potrzebujemy basenu przed studiem i wtedy zrobisz e, salto.
Jak będzie wyglądał, ta kurwa poleciała. No ale okej, nie martwię, że kolor nie.
No to jak będzie z tym saltem, Sarna?
Trochę jestem puchnięta dzisiaj.
Kolor się fajnie pierdoli. Ła.
To tylko alkohol.
Jestem chora, a nie alkohol. W ogóle zauważyłam, że zawsze tu przychodzi, to jest taki kącik patologiczny sarenki.
Serio.
Gdzie pójdę za tobą, będzie kącik patologiczny sarenki.
Kolor się pierdoli. Tak, dobra, okej, ale
Koniec k***a tego. Koniec tego. Ja apeluję naprawdę o ukrócenie Wojtkowi wszystkiego.
apelacja zostanie rozważona.
No i dziękuję. Jesteś w dupie.
Sarna, gdzie idziemy?
Duża buzi.
Mamy tu setkę?
Absolutnie k***a się nie zgadzam na nagrywanie tego typu. Chociaż e, wczoraj napisał do mnie taki gościu, którego umawiałam na dziarkę i mówię, no niestety teraz terminy są dosyć odległe, no nie? Tam na koniec października, początek listopada. A on mówi, no nie da rady nic wcześniej w ogóle. Ja mówię, no że misiu, no kurde, robię co mogę, ale nie dam rady już nic, nigdzie wcześniej. A on mówi, dobra, oglądam was na YouTubie, jesteście tacy fajni i zabawni, że warto poczekać. A ja to o moich żartach chyba.
Medytacja już była, nie? Więc kurwa.
No to pilates rano.
No wiadomo, koneksja ze słońcem. Sorry, muszę zrobić przerwę na medytowanie. Czakra mi popuściła.
W ogóle w jakiej intencji jest ten wąż, powiedz?
Bardzo dużo tatuatorów w Polsce, jak się do nich umawiasz, pyta o intencje.
Tak?
Tak. Znaczy, kurwa, spoko ich sprawa, nie? Wiesz, ja nie mógłbym pytać o intencje, bo dziwne tatuaże robię czasem. Ciężko było pytać o intencje, jak ktoś chce się umówić na napis fuck me hard. Jaka intencja? Masz jakieś zdjęcia? Nie, OnlyFans się wiesz, bez porno, nie?
No tak. To co teraz jest?
Nie znam się na tym.
A co miesiąc sześć dyszek kurwa w kieszeni, bo subskrypcja z OnlyFansa kurwa wygasła w takim razie.
Teraz to mogę coś innego kupić. Nie, nie.
Nie jesteś taki, nie?
Ja nie jestem taki. Ja tam zawsze ceniłem wartości takie, wiesz, duchowe.
Kurwa, No dobrze znowu, że to mówisz, bo w piątek jest wypłata, kurwa.
Ekstra!
A dalej tam mówi, że no on teraz, jego żona się wyprowadziła, więc on ma całą chatę dla siebie, a zakon nagle wstaje i tak do niego podchodzi i mogę ci mówić tato?
Ja mam e, dead issue.
I Filon mi wysyła taki filmik o dwudziestej trzeciej i potem pięćdziesiąt razy podciąga się na y, rurce. I ja mówię, co jest, nie? A on mówi, no ja do Werki podchodzę i jem szwagandę, nie idę spać w ogóle.
A że żeńszeń to i libido pewnie wystrzelone.
Korzeń zapłonął, kurwa.
No.
Nieświadomka do śniadania jest wyrzucana z drugiej stronie.
No.
To tak, wrzuciłem mu kajdan, ma bluzę.
Miałem zatrute, byłem małolat, wiesz, trzynaście lat, zapomniałem o tym zatrutym.
Widać, że jest gruby, k***a, i że siedzi i mu się tak, wiesz, ten bebzon wyrzucił.
Werka jadłem, sam kurwa tłuczkę i
Wiadomo, że zaraz sobie jakoś
Spoko.
Werka tam kurwa kawałki, wiesz, zęba, nie, jak tam Werka ma została do wyrwania.
ogarnę jeszcze te buciki i tak dalej. Natomiast pytanie do ciebie, jak rozkładamy ten napis. Czy chcesz, żeby on był na przykład tylko na dole? Te...
Nie, nie, jest spoko, tak.
Czy tak ma być rozbity?
Góra-dół. No, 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 jak najbardziej.
Spoko. A wizja cała jakby jego ci siedzi mniej więcej i tak dalej?
Ten mam bardzo słaby żałuję, no ale jakby cieszę się, że wiesz.
Wiadomo, że ja teraz
No, jest spoko.
Kurwa wada wzroku mam słabe, ale jakby
narzucę drugą, trzecią warstwę, to będzie wyglądało coraz lepiej jakby,
Jasne, jasne, nie, jest spoko, no.
naprawdę ma przejebane, nie?
ale mniej więcej
Pociągu, chłopak
Tak,
ta klimat.
taki no zaniedbany, to był dla niego jakby
tak, jak najbardziej, no. Jest spoko, elegancko.
Dobra, to ja idę to dorysować jeszcze tam coś
to babka oprowadzała,
Dobra.
i za chwileczkę ci pokażę końcową wersję.
sprzątała, on nie widział nic, nie? Wiesz.
Powideł śliwkowych i tego kakao.
Mutacja genetyczna, stop czekośliwce.
Ale to może być zajebisty smak.
Dzisiaj czekośliwka, jutro czekoludzie.
To by się chyba naprawdę coś odkleiło tam w tej Malcie.
Dużo słońca.
To odkleiło nieistotne.
Cały ja. Czekośliwka. Dawno mnie nie było, po prostu zapomnijcie, jak jestem odklejony na co dzień. Muszę wymyśleć jeszcze, bo to nie jest tak hop siup.
To tam na Malcie sobie nie zadawaliście psychologicznych pytań?
Nie, nie, jakby. Wiedziałem, że moją dziwność i inność trzeba raczej skrywać przed ludźmi, których nie znacie, więc mogłem sobie, mogę sobie pozwolić.
Właśnie chciałem powiedzieć, że szkoda kurwa, że nie wiedziałeś, żeby przed nami to ukrywać.
A tam szybko skminili, że jakieś tam dziwnie do klifów blisko podchodzę.
Nie trzymam się.
Ten widelec za blisko kontaktu.
Ta.
Podobno w pierwszą stronę chciał otworzyć ten okno w samolocie, ale...
Może to nie jest psychologiczne pytanie, ale jest misja. Musi wymyślić beznadziejną supermoc. Taką beznadziejną, kurwa. Taką kurwa z dupy.
A tego już nie było?
Może i było.
Kurwa, ogrzewany kotlet.
To już było.
Wyszedł z formy, kurwa.
No kurwa, że wy takie pytania wymyślacie. Zacytuję was. Kogo byś chciał wyruch?
A kogo byś chciał wyjechać, Marcin?
Spierdalaj.
Ja wiesz, ja bym się chciał zakochać.
Kogokolwiek.
A dziewczyny tam były, Marcin?
Jakie dziewczyny?
No jakiekolwiek, kurwa.
Nie, Malta jest taka, wiesz, sami faceci. Same chłopy.
Nie podziałałeś?
Na sąsiedniej wyspie są z kolei same baby i raz w roku k***a, przyjeżdżają na tarło. <laughs> Ta, noc oczyszczenia.
I nie było egzotycznej przygody z Tindera?
Nie, nie, nie. Pisała mi jedna, że o, jakbyś był na Malcie, bo ja byłem na Gozo, nie? No to dawaj weekend hangout. No nie chcę, chciałem robić takie porty. Ej, wiecie co? Jadę na Gozo, nie?
Nie chciałeś tak kogoś wystawić na przykład, tak?
No ja zawsze ziomki przed dupami, k***a. Nie?
Właśnie, właśnie o to chodziło, nie?
Nigdy dupeczką mi oczu nie przesłoni. Dowolny przedmiot ze świata. Dowolny, Historyczny, drogi, majątkowy, auto. Tam powiedzmy, że jak bierzesz auto, no to w pełni zatankowane. No i tak po prostu pojawia się przed tobą. Co byś wybrał? Nie, to może też być jedzenie jakieś, ale już takie jakby martwe, nie? To nie są zwierzęta. A dom bym chciał.
Dom bym chciał.
I w wybranym miejscu, że, że się pojawił.
Taką willę. No.
Spoko, fajna opcja. Później z opłatami gorzej, ale...
Sprzedajesz
No właśnie nie możesz, nie możesz sprzedać, nie możesz sprzedać, zastrzegamy, nie ma sprzedaży.
Ja bym go sprzedał, no.
I musisz to mieć do końca życia, musisz. Opłaty cię mogą zeżreć.
Kurwa, no to trzy czwarte takich rzeczy mnie zjedzą opłaty.
No, bo tylko patrzysz na takie rzeczy drogie, k***a. Musisz na duchowe wartości spojrzeć.
Szable Piłsudskiego.
O, super. Ekstra, no to jest dobry pomysł. Jak byłem na lotnisku, to był Hard Rock Cafe i była tam kurtka Justina Timberlake'a. Nie wiem, czy to... W połowie tego zdania zdałem sobie sprawę, że nie wiem, co to ma <laughs> wyjść do rozmowy, ale...
Ty już parę razy mówiłeś, że chciałbyś być jak Justin, nie?
Tylko który? To jest ważne.
Timberlake.
Wiadomo, palce
No, Krzysiu, co byś chciał?
Rolexa.
pomysł.
Rolexa? O, Rolex fajny pomysł. Nie ma opłat. Sprzedać nie możesz, to będziesz nosił.
Szable też można nosić.
<laughs> Tak, ale nie wiem, czy podobny zachwyt u panie wzbudza na imprezie.
Myślę, że na, myślę, że na, na przykład na dziesięciolecie pracy w kc inku, nie wiem, kupisz mi Rolexa.
Aha, ja tobie. Chyba nie do końca wiesz, na czym polega kupowanie prezentów na dziesięciolecie.
Przestań, kurwa. Ja tobie też zrobię prezent. Coś się kurwa na tej Malcie roz, tak trochę, nie wiem, rozregulowało.
Rozregulowało.
Chyba, da, chyba zapomnieliście, że kurwa, jaki ja jestem. Chyba wam się głowa p***bało, co? <laughs> Widzę, że kurwa, jak nie było żelaznej rękawicy zakonu nad wami, to poregulowały się kurwa tryby, co?
Wy mu powiecie, że pierdoli, czy ja mam to zrobić?
Najważniejsze, że to się nagrywa.
Ale powiedzcie, jak się nagrało, to jeszcze raz zrobię.
Ale Wojtek, nie wytniesz tego, co? Musiałbym obrazić Wojtka w tym, żeby tego nie wrzucił.
Koleżanka wczoraj była, nie? I mówi coś tam, że miała na, tylko nadzieję, że Wojtek czegoś tam nie wrzuci. A ja mówię, to ty musisz Wojtkowi mówić, żeby koniecznie to wrzucał, kurwa, bo jak mu powiesz, żeby nie wrzucił, to na bank to wrzuci. Cynuję tutaj.
Nie no, wys wystarczy mnie obrażać, to wtedy mnie rzucę.
No. Możesz powiedzieć swoje sekretne marzenie, nie do końca spójne kurwa z przyzwoitością, ale na końcu powiesz, że Wojtek to chuj i on tego nie wrzuci. No nic, widzę, że te pytanie was nie rozhulało, szukam czegoś innego. sto jeden pytań, które możesz zadać pracownikom, współpracownikom w pracy. Krzysiu, może ty ten...
Chyba wiesz co, no akurat nie mogę teraz, bo pracuję, wiesz?
Okej, rozumiem, pracujesz. Tak? Dobrze, ja sobie na kamusie przyszedłem. Zamieniasz się z kimś jaźnią jakby. Kumasz?
No, obojętnie w kim?
Tak.
Mówiliśmy o raperach, k***a.
Ale kogo byś wybrał?
Oskara z Królona. Albo Wojtka Sokoła.
Znaczy musi być, czy przejmujesz jego umiejętności, czy nie.
No tak.
Jeżeli nie przejmujesz, to chciałbym być na twoim pierwszym koncercie.
A ty Bolim?
Ja oczywiście każdego rapera chętnie wydziaram.
Bolek.
<laughs> Bolem.
Bolek?
Kim byś był, Marcin, w poprzednim wcieleniu?
Rycerzem. O, to jest dobre pytanie. Moje ulubione, ale już chyba kiedyś było. Wolałbyś ryce... Y, inaczej, wybierasz. Rycerze, piraci, samurajowie albo kowboje.
Piraci.
No, super. Zajebiście, nie? Szkorbut.
Rum.
Ale wiecie, że piraci to nie do końca działało tak jak kurwa w Piratach z Karaibów.
Nie, właśnie tak.
A.
Ja bym wziął samuraja.
A, kodeks, honor.
Nie, seppuku można po...
Seppuku kakę chyba, kurwa.
Go hard, or go home. Go home. Go hard, go hard, or go home. Go home. Go hard, go hard, or go home. Go home. Go hard, go hard, or go home. Home, home. Touchdown like the end zone.
Co?
Pierogi.
Zjadłbyś pierogi?
Wiem, że te, te hasło zostawia dużo pola do popisu. W kategorii żarty, specjalizacja żarty erotiś, ja, ale nie dziś.
Erotiś. Zmiksowałbyś pieroga?
To, że boli mnie ząb przy twoich żartach na szczęście jest niczym.
Proszę się częstować tymi pączkami i drożdżówkami. Odrodzić się na nowo.
Jezu, ja po pierwszym narodzeniu już się nie pozbierałem, a po chuj powtórne. Terapeutyczny uścisk, tak? Wszyscy o.
Co?
Idź stąd.
Get me out of my zone. Go hard, go hard, or go home. Go home. Go hard, go, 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 or go home. Yeah, these championship rings on my hands now. In my head, I'm top ten, yeah, that's hands down. You a squad squad, now you're looking man down. Funny how foes turn to friends now.
Proszę bardzo, rhodiola, ashwagandha.
A, widzisz?
Tu jest witamin kompleks, mata, magnez, omega trzy. A tego zakonowi nie pokazuję, bo mi zajebie zaraz.
Poka.
Coś, co uwielbiasz mi zapierdalać, nie? Ja zawsze kupię cztery shakery, a kurwa, no.
Mój guilty pleasure. O, ja dzisiaj przyjadę na chatę, wezmę sobie pump upa, pojadę na siłkę. Ja, i tak sztangami, ja, pizza. Mm. Tak będę robił.
Sarenko, co tam wcinasz?
Zupkę.
Jaką?
Wonton.
Ponton?
Wonton? Going to the Hong Kong.
Melanż.
Melanż? Powiem ci, jak melanż mnie w ogóle nie ciągnie ostatnio.
No po tym tygodniu na Malcie to się nie dziwię.
Nie, w ogóle jakoś tak kurwa.
No, czas się ustabilizować.
No jasne, w końcu.
Czyli mówisz, Marcin, że jesteś wolny i szukasz połówki.
Tak.
I że mogą wpisać w komentarzu.
Wiecie, że to wyjdzie w piątek przed jego randką?
Mhm. Fuck's sake. Wiesz, że wszystkie moje koleżanki oglądają YouTube'a?
Podaj mi ten...
Część ogląda i sprawiło mi to już nieco problemów, ale...
Yy... Podaj mi ręcznik, bo się oblałam. To w ogóle tak... No, ale zjarała, nie?
Czyli chętne koleżanki na randkę mogą pisać w komentarzu. Dziewczyny.
Spoko, mi też tak mówił i nikt nie zadzwonił i nie napisał.
Mój jest sarna, jak poznałem waszą matkę?
Nie po kolei.
Mhm.
Jak oceniasz ten ponton?
Ponton.
Jem go drugi raz, jest bardzo dobry.
W skali od jeden do dziesięciu?
Cztery. O co ci chodzi? Daj spokój zjeść. To była kapusta zresztą. Jak mam miałam to zjeść? Wiesz, jakie to jest gorące?
Jak ty.
Fajnie, co?
To lubię.
Zadowolony.
To jest bardzo ładne. Kto ci robił takie ładne zdjęcia?
Okej. Drugi to kurwa tylko doszedł trochę grubo, a
Taki przy...
Coś ci przystojniak.
trzecia to ten BUM!
Oglądałeś Zakochanego Psa?
No, fajnie dziarasz, to, to jest ten momencie taki pływają tam.
Tą scenę, jak wciągają makaron?
Chodzi o zakochanego kundla?
O no. A z kim byś tak zrobiła?
Mówię, dobra, to robię większą, nie?
Z Rafałem H N S z, z Wrocławia.
No ale nie, ja tam strasznie głośno, strasznie kurwa, tam siema, tam siema.
Jak ma na Instagramie?
To nie jest miejsce dla mnie do pracy. To jest miejsce...
Rafał H N S.
Ej, to co? Zobaczcie w kalendarzu, kiedy wypada ten Halloween.
trzydziesty pierwszy.
Ale jaki to jest dzień?
trzydziesty pierwszy. Ciekawe kurwa, czy do babci na, na cmentarz pojedziesz. Tu się imprezy w głowie.
Za co się przebierzesz, myśl, kurwa.
Co byś chciał być?
Księżniczką.
Finezyjnie jakąś imprezę tematyczną.
Może... Albo dobra, nie, bo Wojtek nagrywa.
No, to właśnie powinien być tak rozciągnięte, czy nie?
Zostaw mój notes.
Dobra, no z samego dziarania do góry, nie? Czy maszyna ten, zawijam tak się.
Daj rękę, Wojtek.
Co ty kurwa?
Uuu, weź, bo ci aparat wypadnie, jak się zaje za kur...
Normalne, nie? siedemnasta trzydzieści kurwa, nie? Dwie godziny jeszcze masz pracy, ale widać, wytrzyma ci już nie da. Ręka za to.
Z czego ty się śmiejesz?
Wojtek.
Co?
Wojtek, ty.
Co że mi wyjeb...
Taki dźwięk był.
Snack? I make it snack. Idzie wąż, idzie tu jakiś wąż. Oh, thank you, mate. Okej, dziękuję. Jeszcze da się nagrać jakiś śmieszny materiał.
No. Słyszałem, że opowiadasz dzisiaj śmieszne żarty.
Mm.
Nagrywasz, Wojtku, czy...
Czy, czy chodzisz se z kamerą?
Musi kilometrówkę wyrobić.
Czy można tu usiąść koło tych byków?
Nie.
Posuń się, chudy. To co, kawusia?
Powinien teraz się kurwa ekspres rozjebać i wszystko polecieć na nas, nie?
Nic nowego.
Powiedz, że masz ciężkie warunki pracy. Powiedz, kurwa, na Malcie było lepiej, co? Czy w Austrii?
Nie mogę się zdecydować, gdzie było lepiej. <laughs> Nie no, wszędzie dobrze, w studiu najlepiej. Jest duża szansa, że jakiś taki menelec będzie chodził i walił takie jingle. Będzie chodzi za ludźmi czyk, czyk, czyk. Ciapą.
Będą filmiki o typie, co w tramwaju odpierdala dżingle.
Nie byłeś nigdy w Gdyni? No to musimy jechać.
Czego nie chcę? Tego też nie chcę. Mm.
Zjedz sobie, nie jest dobry. To jest pączek.
Z malinami?
Dobra, i wolisz arbuz czy zielony?
No. Stoi mi. Wiem, że liczysz na jakiś erotyczny komentarz.
No.
Pier... się.
Trochę erotyczny.
Jestem fanem malin. Jak gdzieś jest malina, zawsze ją wyczuję. Po prostu lubię f*** maliny. Nie wiem, czemu o tym opowiadam. <laughs> Lubię maliny. I like turtles. Widzieliście ten filmik kiedyś?
Ej, wiedziałeś, że zakon lubi maliny?
Ej, bo ostatnio...
Ja uwielbiam maliny.
Że pewnie były
A często sobie opowiadacie k***a dowcipy w głowie, sami się z nich śmiejecie, czy...
Ja często.
To wy jesteście tymi, co kurwa pod prysznicem później siedzą i myślą, jak mogli mi dogadać, a butelki z szamponem wam wiwatują.
Ja zapisuję normalnie. W notesie.
Drogi pamiętniczku, dzisiaj chciałem odpowiedzieć zakonowi.
Łączę sobie jakieś pomysły, wiesz.
Ja apeluję o to, żeby on w ogóle zmienił swoje nastawienie.
Ja apeluję kurwa o legalizację eutanazji.
Sadzić, palić. Wiedziałem, że będziecie tęsknili za moim wesołym moodem. Teraz jestem w okresie maniakalnym, więc jest przynajmniej wesoło. Pamiętajcie, że później zawsze jest depresja.
O, już, już się nie możemy doczekać zakon.
O nie, tylko nie to.
To jest związane z układem konstelacyjnym jakimś?
<laughs> Ja jestem Wenus w raku.
To the friends now, drive a race car like Atari now. Call Dylan up, I need product again. Treat the business like a playground, might slide on you. Do me wrong, might slide on you. Do a backflip, cause I'm mad rich. I'm the definition of what that is. Go hard.
Tutaj sześć, siedem w pamięci.
Co ty liczysz?
No, symetrię. sześć w pamięci, siedem na, do drugiej kolumny. A, przecież tu pojebałem.
Skana kompot.
Co tu się dzieje?
jeden, pięć i pół. Tutaj dwa w pamięci. Dziewiątkę wyciągam przed nawias. <laughs> Czy ktoś ma tablicę całek? Wiecie, że umiem jakieś liczyć całki?
Użyj wzoru skróconego mnożenia.
Mhm. Chyba się jesteś przy***bani. Tutaj e, styczna, tangens ósemki.
Nie
Mam to.
A co ci wyszło w końcu?
jeden dziewięć osiem osiem. A mieliście tak, że czasem w szkole wychodziliście kurwa z klasówki i wszyscy porównują wyniki i mówią, wyszło na przykład cztery piąte, nie, tam wyszło trzy czwarte, to wyszło siedemset dwadzieścia cztery.
No.
Jak wychodziły im dodatnie wyniki, a mi ujemnie. Ja wyszedłem z egzaminu zawodowego na nawigatora, dlatego, bo się bałem, że się pożygam. Chlałem cały wieczór.
Paliłem blanty do piątej rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze.
Zdałem.
Go hard, go hard, or go home, home, home. Touchdown like the end zone. Zone, zone, zone. When the circle turn to my home, can't get me out of my zone. Go hard, go hard, or go home, or go home. Go hard, go, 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 or go home.
osiem osiem, ten numer to kłopoty. Cześć, dzięki za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że podobał się. Mam nadzieję, że niektóre nasze suche żarty były fajne, a mam nadzieję, że te fajne nie wydawały się zbyt suche. Jeżeli odcinek Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, zostaw suba i widzimy się w kolejnym odcinku albo w studyjku, jak się umówiłeś na dziarę. Hej!